Koniec z byle jakością! Koniec z byle jakością! Więc pogadaj przez chwilę z osobą z lewej strony, z prawej strony, ale nie byle jak. Czyli patrzysz w oczy i podaruj tej osobie, to dla ciebie czekało, witamy, podaruj tej osobie jakąś piękną myśl. Dzisiejszy wieczór będzie wyglądał tak, że ja poprosiłam kilku moich ulubionych, ukochanych ludzi o przeczytanie fragmentów.
Moja skołatana dusza lubowała się w tym śpiewie wzajemnej miłości, szacunku i radości.
Jeśli miałabym wskazać jedną osobę, która kocha życie, to byłaby nią Ewa Foley.
Ewę spotkałem w listopadzie 2001 roku, wtedy kiedy szukałem odpowiedzi na pytanie, o co chodzi. I Ewa pokazała mi, chodzi o to, żeby głęboko oddychać.